Tak wygląda port, z którego wypływamy. Pogoda zapowiada się wspaniale, ale nie będę zapeszał, bo wiadomo jak jest w Tajlandii. Jest jakieś 30 stopni, piękne niebo i taki widok na samolot jeszcze mamy. Gdzie dopłynęliśmy? Do jakiejś zatoczki?
Tak.
I dopłynęliśmy, jesteśmy na pierwszym punkcie. Teraz zapowiada się, że będzie snorkeling. Cała ekipa się zbiera. Ja wam pokażę, jak to wygląda. Woda jest bajecznie czysta. Gotowa na snorkeling?
Tak. Gotowa na podbój.
Pamiętaj, w tamtą stronę, tam
Jest rekin.
na rekiny, w tą stronę na rafę.
Łe.
A tam wracamy na Koh Samui. Swoją drogą jest to bardzo fajnie zorganizowane, bo płynęliśmy tutaj 45 minut, a przez to, że łódź jest bardzo szybka, możemy sobie zrobić za jednym zamachem 5 wysp nawet. Normalnie wygląda to tak, że są maksymalnie dwie, więc taka wycieczka naprawdę całkiem spoko. No co, i czeka nas jeszcze dzisiaj na pewno pływanie kajakami, będzie jeszcze hiking, bo musimy wejść na taki bardzo fajny punkt widokowy, który jest najbardziej popularny tutaj, jeżeli jesteście na Koh Samui, to płyniecie właśnie na tą wyspę. I tam wchodzicie na ten punkt widokowy i widać taką całą piękną zatokę, więc to wam jeszcze na pewno dzisiaj pokażemy. Będziemy mieli obiad i pewnie wracamy koło godziny 17-18 do naszego hotelu. A teraz chodźcie ze mną, zobaczymy, jak Ewa sobie radzi ze snorklingiem, ponagrywam ją też trochę.
This one look like a scale face.
Udało nam się dotrzeć na kolejną wyspę i teraz udajemy się na punkt widokowy i pokażę wam z góry, jak to dokładnie wygląda. Także idę za moją Ewą. Zaczynamy nasz hiking na samą górę. Co prawda w japonkach, ale...
Pani w Japonkach.
W japoneczkach to najlepsi youtuberzy podróżnicy przechodzą cały świat, więc damy radę chyba. Nie wiem, czy jesteście w stanie to usłyszeć, ale posłuchajcie przez moment dźwięków otoczenia. Jest taki bardzo specyficzny dźwięk dookoła. A przed nami takie schody na punkt widokowy u góry. Jesteśmy w połowie drogi. Przed nami myślę jeszcze z 5 minut i będziemy widzieć wszystko z góry w całej okazałości. To, co widzicie teraz z góry, to jest laguna Tel Nai. Laguna, która powstała 30 milionów lat temu. Tutaj, gdyby ktoś potrzebował odrobinę pomocy, to znajdujemy się w Tajlandii, która jest tutaj. Tak wygląda cała Tajlandia. A my jesteśmy w prowincji Surat Thani, czyli znajdujemy się w tym obrzeżu, tutaj, o w tym obszarze. A tutaj jest sama prowincja Surat Thani. I my jesteśmy na tych wyspach, a Koh Samui znajduje się dokładnie tutaj i obok jest też duża bardzo wyspa Koh Phangan, na której jeszcze pewnie będziemy. A cały park, w którym teraz się znajdujemy, nazywa się Mu Ko Ang Thong.
Sun is rising, moon is shining, they colliding in the sky. We are driving, and the night wind takes us into a time, driving through the heat.
Jesteśmy właśnie na górze. Piękny punkt widokowy. Warto było się na niego wdrapywać nawet w japonkach. Jesteśmy cali mokrzy, ale było warto, bo widoki są przepiękne. Pamiętajcie, nie róbcie tego, zabierajcie zawsze adidasy ze sobą. Słuchajcie rad od profesjonalistów, którzy tego nie zrobili.
Tutaj wam jeszcze pokażemy widok z drugiej strony. Jest bardzo dużo drobnych wysepek tutaj dookoła. A ta wyspa nazywa się Koh Sam Sao. Przeczytaliśmy, to nie, że wiemy. Jak się podoba?
Widok mega, naprawdę. Teraz ciekawe, jak zejdziemy, ale wolę na razie o tym nie myśleć. Patrz, macha do nas Peter.
Kto?
Hello!
Hi Peter!
Hej!
I teraz czeka nas taka właśnie droga w dół, żeby wrócić do laguny. Ale było warto się trochę powspinać dla tych widoków. Pokażę wam teraz przez sekundę, jak czysta jest tutaj woda. Tam jest nasza łódka zaparkowana, my już zeszliśmy z góry. Okoliczne wyspy i ta woda tutaj po prostu coś wspaniałego. Jest tak gorąca, że nawet nie czuję, że w ogóle wszedłem do wody. Powiem wam tylko tyle, że nie dość, że woda jest gorąca, to na zewnątrz upał jest niesamowity. Będziemy tu jeszcze z 10 minut i udajemy się na kolejny island hopping, na kolejną wyspę.
Nobody's around. We are driving through the highway till we're lost and found.
No i właśnie przed chwilą oparzyłem sobie stopy, bo oczywiście zapomniałem, że to może być gorące i że warto położyć japonki. Ech, człowiek się całe życie uczy na błędach. Właśnie wysiadamy na kolejnej wyspie, tutaj czeka nas kolejny punkt widokowy, tutaj również będą kajaki i może uda się polatać dronem, także trzymajcie za to kciuki, a my właśnie wysiadamy z naszej łodzi. You bro? Yeah, I'm fine. No i dotarliśmy! Tak wygląda miejsce, w którym właśnie jesteśmy. Spędzimy tu około godziny czasu, jest podobno fajny punkt widokowy. No i Ewa płynie, a ja nagrywam. To są przywileje właśnie operatora kamery.
Tylko że daleko nie dopłynie tak ja tak.
Dałaś radę. Pięknie wiosłujesz, jestem z ciebie bardzo dumny. Jak ci się podobały kajaki? Czy inne jezioro znaleźć się od razu pięknie.
Tak, tak.
Jesteśmy teraz na ostatniej wyspie i czeka nas najdłuższy hike. Mamy do pokonania jakoś co najmniej godzinę drogi i będziemy na najwyższym punkcie tutaj w ogóle w okolicy. Będziemy widzieć wszystkie wyspy, na których byliśmy dookoła. I zaufajcie mi, że w tej temperaturze po obiedzie to nie jest najłatwiejsza rzecz. Przed nami pierwszy punkt widokowy, a już ledwo żyjemy i zipiemy. Ale damy radę, dotrzemy na górę. Osiągnęliśmy punkt widokowy numer 2. Czyli to oznacza, że jesteśmy chyba w połowie drogi. O, jest ciężko, ale prawidłowo się nawadniamy i dajemy radę. No i mamy punkt widokowy numer 3, a to oznacza, że zbliżamy się do naszego celu i jest spora szansa, że nie stracimy przytomności po drodze. Jeszcze przed chwilą byliśmy na tym poziomie, teraz jesteśmy już znacznie wyżej. Jest tu niesamowicie, ale droga jest bardzo ciężka. A my idziemy aż tam na górę. Udało nam się dotrzeć na samą górę. Jesteśmy na szczycie punktu widokowego. Możecie sobie zobaczyć wszystkie wyspy, które dzisiaj też zwiedzaliśmy. Wypiłem litr wody w pół godziny. Jak się masz, Ewa? No to chyba mówi samo za siebie.
Ledwo co żyję.
All of my time, leave me behind, coming over me. So don't be wasting electricity. I feel fire, feeling of emotion. I feel fire between you and me. I feel pressure, feeling of emotion.
Pogoda nam się zaczyna psuć. Mam nadzieję, że dojdziemy na dół, zanim te chmury tutaj dadzą nam o sobie znać.
Z samego szczytu i udajemy się na dół. Właśnie skończyliśmy nasz hiking. Byliśmy wykończeni, przyszliśmy tutaj na dół, wzięliśmy taki prysznic prosto z wiadra na głowę, wypiliśmy dwa napoje i już pomału zasypiamy. Zaraz opuszczamy tą piękną wyspę. Warto było, pomimo że jesteśmy naprawdę zmęczeni, to warto było się oczywiście tutaj wybrać. No i cóż, wracamy do naszego hotelu. Jutro jedziemy tutaj wspólnie z ekipą na nocny market, na którym jeszcze nie byliśmy. A pojutrze chyba wybierzemy się na Wyspę Świń bądź na Koh Phangan. Zobaczymy. Albo jeszcze nawet uda nam się zrobić dwie te wyspy razem. Musimy jeszcze pogadać tutaj z Peterem. On pewnie da nam parę wskazówek, jak to zrobić najszybciej i najłatwiej.
All of my time, leave me behind, coming over me. So don't be wasting electricity. I feel fire, feeling of emotion. I feel fire between you and me. I feel pressure, feeling of emotion. I feel pressure. Do, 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 do. Do, do.